Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z całkiem nowej gry Land of War The Beginning. Mi się wydaje dość interesująca produkcja. W końcu udało się ją wydać, a to dlatego w końcu, że ta gra no, miała problemy przy premierze. W części regionów nie można pokazywać historii tak, jak ona naprawdę wyglądała, ze wszystkimi symbolami, ze wszystkimi elementami. I dlatego wydanie tej gry, premiera tej gry opóźniło się nieco, jednak w końcu udało się ją wydać, gra jest dostępna i jak najbardziej mi się wydaje, jest to produkcja interesująca. Opowiada ona o dość nietypowym, jeśli chodzi o gry, okresie, dlatego że mówi ona o kampanii polskiej w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Gra jest moim zdaniem naprawdę ciekawa i postaram się ją pokazać na kanale. Mi się wydaje, że gra naprawdę jest solidną produkcją, testowałem ją nieco na początku i jest to gra, która mi się wydaje całkiem nieźle sobie radzi. Musiałem ją odpowiednio ustawić pod nagrywanie, ale mi się wydaje, że wszystko będzie funkcjonowało naprawdę, naprawdę dobrze. Więc rozpoczynamy nową grę. Oczywiście stary zapis, y, musi zostać usunięty, ale on był tylko do testu, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Też, y, fajnie to rozwiązali twórcy, tu taki mały spoiler, chociaż zaraz to zobaczycie, że od razu praktycznie wrzucają nas do właściwej rozgrywki. Nikt tu nas nie uczy za bardzo, co mamy robić, tylko od razu do rozgrywki zostajemy wrzuceni i podejmujemy grę. Ym, zmieniamy widok.
Zaczęło się. Siły niemieckie wkroczyły na nasze terytorium. Mają wielką przewagę zarówno w liczebności, jak i w uzbrojeniu. Wieluń został zbombardowany bez żadnego ostrzeżenia. A to dopiero początek. Musimy za wszelką cenę spowolnić pochód armii niemieckiej. Nasi sojusznicy muszą wyczuć nasz zdecydowany opór. Muszą wiedzieć, że zdobycie każdego skrawka polskiej ziemi jest okupione krwią. Tylko wtedy możemy liczyć na ich pomoc. Tereny w pobliżu wsi Mokra są kluczowe w realizacji tego planu. Osada położona nieopodal granicy będzie stanowić doskonałe miejsce do obrony. Zasadnicza część sił wroga uderzy od strony lasu na nasze okopy. Musimy tam wytrwać tak długo, jak to możliwe. W razie potrzeby w odwodzie czeka na nas wsparcie gotowe ruszyć, gdy tylko otrzyma sygnał z pobliskiej radiostacji. Dotarcie do niej może jednak okazać się problematyczne ze względu na niemieckie oddziały rozciągnięte na całą szerokość naszych linii obronnych. Jedno jest pewne. Razem i tylko tak możemy zwyciężyć. A jeśli nasz los jest już z góry przesądzony, to też razem zginiemy w obronie ojczyzny.
No i tu już tylko będziemy mieli taki krótki wstęp i będziemy przechodzili do rozgrywki. Ja właściwie tylko na chwilę tą grę testowałem, czy wszystko działa tak, jak powinno. No jest to jednak nowa produkcja, więc no, może mieć ona jeszcze lekkie problemy, ale mi się wydaje, że wszystko będzie funkcjonowało jak najbardziej poprawnie. Zaczynamy od bitwy pod Mokrą. I jeszcze będzie jeden krótki wstęp i jedziemy z rozgrywką.
Zostałem przydzielony wraz z oddziałem do obrony przedpola wsi Mokra. Po drodze łączyliśmy się z napotkanymi wojskami. Dobrze było być wśród swoich, śmiać się i wzajemnie motywować. Nie mogło to jednak potrwać zbyt długo.
Marek, poratujesz mnie papierosem?
Dobra, trzymaj. Ale jesteś mi już winny drugą paczkę.
Dzięki, pamiętam.
Nie wiem, czy dźwięk funkcjonuje odpowiednio, czy jest odpowiednia głośność.
Jak tam panowie, fajne było to, co?
Idź do diabła. Matko, co to za fatalna pogoda.
Nie marudź. Zawsze mogło być gorzej.
Na przykład?
Na przykład, gdybyśmy się tu zakopali i już teraz musielibyśmy dołączyć do reszty. Coś w tym jest, muszę przyznać. Andrzej, dobrze się czujesz? Coś blado wyglądasz.
No, Andrzej nie poczuł się zbyt dobrze.
Oj, chyba nerwy nie wytrzymują.
Oho, zbliżamy się już do naszych pozycji.
Słyszałem, że Niemcy mają duże ilości wojsk. Oby nas ominęli.
Nad ranem Wieluń został zbombardowany przez ich samoloty. Całe miasto stoi w ogniu.
Wieluń? Przecież tam nie stacjonują żadne nasze wojska.
Tak, też mi się to nie mieści w głowie.
Dobra, skończcie te pogaduchy i skoncentrujcie się. Brać się za rozładunek. Wszystko musi się jak najszybciej znaleźć na swoich miejscach. Kowalski!
Tak, panie poruczniku?
Ty idź przenieś amunicję do okopu. Skrzynie są kawałek dalej.
Rozkaz.
Mhm. Wiem, co się stanie, jak tylko podejdę do tych skrzyń, więc przejdziemy się po obozie. Widzę coś wartościowego, bo świeci. Apteczka.
Sprawdziliście wszystkie mechanizmy? Tak, wszystkie mechanizmy są nasmarowane i przygotowane do walki. Dobrze. Sądząc po Wieluniu, to na pewno pojawi się ich lotnictwo.
Ci też coś mówią? Nie. O. Hop. Borys Duda. Ciekawe, ciekawe. Świeci się, więc zbieramy. Najważniejsza zasada gier. Świeci to zbierz. Co my tu mamy ciekawego? Cześć koledzy. Wy wykonujecie swoje rozkazy, ale, a ja biegam po okopie jak szalony, pomimo że miałem rozładowywać jakieś tam skrzynki. Chyba z amunicją. O, amunicja. O, szabla i Thompson. Hmm. Dawać mi go. A, to macie przechlapane Niemcy.
Wiesz może, kto ma przynieść do nas amunicję?
Ja, ale ci tego nie powiem, bo jakbym ci to powiedział, to byś mi je trzepnął. Dobra. Idziemy po tą amunicję.
Czołem, miałem pomóc przy...
I zaczynamy strzelanie. To mi się podoba.
Niemcy zaatakowali!
Twórcy...
Wszyscy na pozycję, do okopów!
Mhm. To mi się podoba. Twórcy się nie patyczkują. Od razu nas wrzucają do gry. Gdzie są Niemcy? Gdzie są Niemcy? O, Niemcy. Cześć. Dobra, nie ma, fajnie. Wiem, że powinienem teoretycznie strzelać z karabinka, ale no jednak pistolet maszynowy, najlepsza broń gangsterska na świecie, nie może leżeć w okopie i nie być użyta, nie? Cicho, tam. Dobra, ten tam nie żyje. Umarło mu się. O, wy tu żyjecie jacyś. Fajnie. Ależ ta gra jest poprawna historycznie. <laughs> Nie no. Zaraz przetestujemy też karabinek. Fajnie się strzela, więc to jest, to jest na plus. O. A, spoko, nie ma źle. Pam. Ej, no, strzał.
Wrogie czołgi! Karabiny Ich nie zniszczę. Muszę znaleźć coś innego.
Ale ty jesteś po prostu inteligentny. O nie, to chyba Panzer jeden przyjechało. Co to przyjechało? Panzer jeden, bo karabinus. Dobra. Kończymy za... Nie kończymy zabawy. Dobra. Mm, dobra. Dobra, bierzemy ura. Chyba Panzer jeden, bo to dwa karabiny ma chyba. E, tam. Mięciutkie wchodzi jak w masło. Tak, Panzer jeden, bo ma dwa karabiny, to stąd widać. A ciekawe jak mógłbym tak strzelił w głowę bez hełmu, czy by zginął. Ale biegają tutaj. Już nie biegają. Strasznie niewygodnie się tu obraca. Znaczy w sensie to jest pewnie tak zrobione, żebym nie mógł tego tak obrócić. Dobra. Fajnie się gra. Powiem tak, nad wyraz fajny jest, yy, fajne strzelanie. Znaczy ono, ono jest po prostu dobre. Mnie się przyjemnie strzela. Oj, coś mu odstrzeliłem i to było chyba bardzo istotne w jego życiu. No.
Kowalski! Zbliża się wrogie lotnictwo. Przejmij Boforsa na tyłach!
Już, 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 już. Biegnę, nie widać. I teraz... O, wycwaniaki. Jezu, jaki huk. To tak chyba nie powinno brzmieć, prawda? Albo powinno? Gdzie oni tu lecą? O, jest jeden. No, po prostu na działo leci. Nawet ja w War Thunderze tak nie potrafię dobrze ginąć. Straszny huk się wytwarza przy zestrzeliwaniu, więc jeśli mnie nie słychać, to trudno. Ten chyba będzie do zestrzelenia. Dobra, już nigdzie, ten, ten już na pewno też nigdzie nie poleci. Pewnie mnie nie słychać, ale trudno. Ile tych wrogich samolotów mam zestrzelić? dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt? Skąd oni ich tyle mają?
Ale przygrzmocił.
Kowalski, siadaj za C K M!
O, będziemy się teraz bawić z wami w ten sposób. Siema. Jak wam się podoba? O, jak pięknie wpadliście, prosto. Dlaczego dostaję w plecy? Aha, przegrzewa mi się. Kto tam do mnie strzela? A.
Wyceluj, strzelaj, zabij, przeładuj. Ten cykl powtarzał się bez końca. Coraz mniej brałem pod uwagę, że strzały kierowane były do żywych istot, mających marzenia, ambicje, tak samo jak ja.
A.
Musiałem przestać postrzegać ich jako ludzi. Inaczej nie dałbym rady.
Siadł sobie tak. A, to ty tu tak cwaniakujesz. Ale podskoczył. Chyba nie ma apteczki. Co mi z tym maszyn pistoletem tutaj chyba? Nie byłem pewien. Skąd on miał maszyn pistolet? Ale go odstrzeliłem. Oj! Ktoś tu do mnie strzela. A, tu się chowasz, kolego. Nie no, podchodzą pod lufę jak... Nie no, po prostu jak do kaczek po prostu. Tu są jakieś dwa cwaniaki. Raz i dwa. Dobra, zrobione.
Przegrupowanie! Czwarty pluton, na mnie!
Ej! Borys, Duda. Duda, Borys, Bo, Borys. Potem uzupełnię. Borys, Borys, nie uciekaj. Borys, apteczka, bo zginę. O, i od razu apteczka. Hop. I dasz mi jeszcze jedną? Ale ty jesteś po prostu pomocny. Yy, tu gdzieś miała być amunicja. Mam dwieście czterdzieści naboi do tego. Ale do tego mam tylko mało. Gdzie są naboje? Naboje. Potrzebuję naboje. Do mojego Tommy Guna. Bo Tommy Gun nie ma, nie ma naboi.
Dobra, może jakieś dostanę. Gdzieś tam. Hop.
Panowie, dostaliśmy informację, że Niemcy przejęli nasze bunkry, znajdujące się niedaleko stąd. Pojedziemy i połączymy się z będącymi w pobliżu siłami. Odbijemy je. Jakieś pytania?
Panie poruczniku, ale ten samochód jest chyba za mały na nas wszystkich.
Celna uwaga, Kordys. Jako że ty i Kowalski pojawiliście się ostatni, biegniecie za nami. Powodzenia!
Czy to jest nawiązanie do jakiegoś dowcipu? O sadzeniu drzew przez oddział wojskowy?
Szlak! Co ty tam, Piotrek, mówiłeś wcześniej? Coś, że fajne błoto?
Zamknij się.
Karma, chłopie. Karma.
O, idzie za mną. Fajnie. Ale leje, nie lubię deszczu w grach.
Słyszysz? Coś blisko te strzały.
Może dźwięk po prostu się niesie.
Nie, to nie to. Bądź czujny. Cholera, nasz pluton.
Daleko nie zajechali.
Biegiem, trzeba im pomóc.
Piotrek! Heniek! Całe szczęście! Kompletnie nas zaskoczyli!
Strzelaj, nie gadaj. Opowiesz później.
Mm, dobra. Kogoś tam chyba zabiłem. Co tu jest? O! Dobra. Papa.
Biedny drań.
Heniek, musimy iść dalej. Nie ma czasu.
Wiem. Miałem nadzieję, że zdążę mu oddać te papierosy, a cały czas miałem jakieś wymówki.
Nie przejmuj się tym. Marek na pewno na to nie zważał.
Uzupełniliśmy amunicję. No nie będę jakiegoś M P trzydzieści osiem brał na rzecz Tommy Guna, nie? Chyba to jest dobry pomysł.
C K M! Z bunkra!
Widzę. Idziemy od osłony do osłony.
Dobra, koniec zabawy. Wyłaź. Dobra, spoko.
Powinni tu być nasi.
Pewnie atakują od innej strony.
Jeśli tak, to musimy się do nich przebić. Nie odpuszczaj.
Nie zamierzam.
No dobra, ja też nie zamierzam odpuścić, ale... Oj! Takie blokady są niebezpieczne w takich miejscach. Dobra, może faktycznie mam tą obstawę zlikwidować, zanim podejdę. To jest jeszcze mi jeden został, nie wiem, czy go nie wykurzę granatem. O! Nie, jednak granat tutaj nie zadziałał.
Aha. Chyba mamy anioła stróża.
Nasi z przodu.
O, dobra, tak to należało zrobić. Czyli mogę mieć pięć apteczek przy sobie, to spoko. Mhm. Amunicja. Dobra, teraz spoko, miałem ich wylikwidować od razu, a nie.
Czołem. Ten wybuch to wasza sprawka?
Tak. Było ciężko, ale udało mi się zbliżyć i wrzucić granaty do środka.
Brawo. Fachowa robota.
Dzięki.
Gdzie reszta waszego oddziału?
Padliśmy w zasadzkę po drodze. Tylko my przeżyliśmy.
Cholera. Przydaliby się teraz.
Jaki jest plan?
Musimy iść dalej i spróbować odbić to, co zostało z naszej linii obrony. W lesie jest jednak pełno Niemców, a przed nami jeszcze dwa bunkry. Pewnie zajęte.
Dobra. Nie mamy czasu do stracenia, ruszajmy. Może gdzieś jeszcze są nasi.
Mm, podążaj.
A niech mnie.
Co tu się stało do cholery?
Wygląda na robotę ciężkiego kalibru. Jak się przyjrzycie, widać ślady.
Dranie! Nie oszczędzili nikogo!
Nie zatrzymujmy się! Dalej może ktoś jeszcze żyć.
Cicho, słyszycie to? Ktoś tutaj biegnie. Psia krew, to Niemcy. Szybko, za ciężarówkę. Poczekaj, aż przejdą, to sprzątniemy ich z zaskoczenia.
Mamy ich. To pewnie był zwiad. Przyszli od strony ostatniego bunkra.
Tam się pewnie kierujemy, co?
Tak, ale uważajcie. Do tej pory zdążyli już pewnie solidnie się tam okopać.
Znowu odbijamy bunkier. No, niezbyt okej. No, mam trzy granaty, więc powinno być spoko.
Piotrek, przebij się flanką! Postaramy się ściągnąć na siebie ich uwagę! Biegiem!
Dobra, trzymajcie się.
Oj, strzelają do mnie. Dobra. Nie. Ale zabiłem kilkunastu. Wyszło na plus. <laughs> Czy mi się chce z wami bawić? Jak nie masz amunicji, to super. Ja się z tego powodu cieszę. Co jest? Idealnie wymierzone. Hop, apteczka.
Cholera. Wszędzie ich pełno.
Zostawiliście drzwi otwarte. O, jak miło. Pobawcie się. Apteczki i... Nie lubię takich... <laughs> Pobawcie się. Powinienem tak chyba wchodzić.
Ale nie, jest spoko. Wbrew pozorom nie jest ciężko zginąć, w sensie da się zginąć, bo to jest możliwe, ale bez przesady.
Kowalski, zrobiliście kawał dobrej roboty.
Dziękuję. Dwaj żołnierze z drugiej linii obrony bardzo nam pomogli. Gdyby nie oni, to moglibyśmy się nie przebić.
No dobra, koniec chwalenia, Kowalski. Macie następne zadanie. Niemcy przebijają się szybciej niż zakładaliśmy. Wiemy, że od północnego zachodu zbliżają się wrogie jednostki zmechanizowane. Musisz dotrzeć do pobliskiej radiostacji i wezwać wsparcie pociągu Piłsudczyka, by rozprawił się z tymi draniami.
Tak jest. Spodziewamy się jakiegoś oporu?
Droga powinna być czysta. Ale na wszelki wypadek zachowaj czujność.
To co, Piotrek? Ruszamy?
Niestety, panie Henku, jest mi pan potrzebny do innego zadania.
Dobrze, to ruszam. Bywajcie.
No nie, trochę daleko. Ile to tam metrów będzie? Oj, Niemcy! Dobra, żeby nie było, że cały czas strzelam tylko z Tommy Guna, to też im... To też poczęstuję innymi typami amunicji. Chodź tu. No nie są zbyt rozgarnięci. Jak zajmą pozycję, no to już jej nie opuszczą. No, na wszelki wypadek jego mieć załadowanego na fulla. Mm, gdzie to wsparcie mam wezwać? Mm, coś się nie świeci? Nie no, chyba mam wejść tu. Gdzie jest moja radiostacja? A może tutaj? Hmm. O, ty Niemcu.
A to jest z jednej strony niby takie trochę...
Szeregowy Kowalski do Piłsudczyka. Szeregowy Kowalski do Piłsudczyka. Odbiór.
Piłsudczyk zgłasza się.
Potrzebne nam wsparcie na przedpolach Mokrej. Zbliża się do nas oddział pancerny.
Dobrze, ruszamy. Niedługo będziemy na miejscu. Wytrzymajcie. Piłsudczyk bez odbioru.
W tym miejscu sobie zakończymy. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia. No i cześć!